To, co zaraz usłyszysz, może zmienić to, jak patrzysz na Jezusa na zawsze. Bo przez wieki ktoś robił wszystko, żeby prawdziwa misja Jezusa została zakopana pod warstwami religii, tradycji i kłamstw. A jednak Jego własne słowa wciąż mówią to samo, jasno i prosto, jeśli tylko je usłyszysz bez filtra tego, co kazano ci wierzyć. Jezus nigdy nie przyszedł, by stworzyć religię. Nie przyszedł po to, by powstały świątynie pełne złota i ludzie w drogich szatach, którzy będą mówić ci, jak masz żyć. Jego misja była zupełnie inna. Przyszedł, aby uwolnić ludzi od strachu, od kłamstwa, od manipulacji. Powtarzał, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ale żeby to zrobić, trzeba było najpierw zobaczyć, w jakim świecie naprawdę żyjemy. I to był pierwszy szok dla jego słuchaczy. Jezus mówił, że ten świat jest rządzony przez kogoś, kto nie ma dobrych intencji. Mówił o księciu tego świata, o tych, którzy kochają władzę i kłamstwo bardziej niż Boga. Mówił, że jego królestwo nie jest stąd, że jest inna rzeczywistość, której teraz nie widzimy, i że On przyszedł, by otworzyć nam oczy. Ale to nie wszystko. Jezus mówił też, że nie można służyć dwóm panom. Albo wybierzesz prawdę, albo zostaniesz w systemie kłamstwa. I to jest najtrudniejszy wybór, przed którym stawia każdego człowieka. Bo system, w którym żyjemy, daje nam złudne poczucie bezpieczeństwa. Daje reguły, daje rytuały, daje wrażenie, że jesteśmy w porządku. Ale Jezus powiedział jasno, nie o rytuał chodzi, nie o to, by tylko mówić modlitwy ustami. Chodzi o to, żeby serce było prawdziwe, żeby poznało Boga bez pośredników. I właśnie to było najbardziej niebezpieczne w jego nauce. Bo kiedy człowiek odkryje, że ma bezpośredni dostęp do Boga, nie potrzebuje już kontrolujących go instytucji. Nie potrzebuje pośredników, a to oznacza, że cały system władzy traci swoją siłę. Dlatego elity religijne tamtych czasów, faryzeusze, uczeni w piśmie, robiły wszystko, by go uciszyć. Bo on burzył ich porządek, demaskował ich obłudę. Pomyśl, jak to brzmi dziś. Czy coś się zmieniło? Nadal widzimy ludzi, którzy powołują się na Boga, a w rzeczywistości gromadzą władzę, pieniądze i kontrolę. I zadaj sobie pytanie, co by się stało, gdyby ludzie masowo zaczęli słuchać tylko słów Jezusa, bez całej tej religijnej otoczki? Gdyby zaczęli żyć prawdą, a nie tym, co ktoś im kazał wierzyć? Ale Jezus mówił coś jeszcze mocniejszego. Powtarzał, że Królestwo Boże jest w nas. Nie powiedział, kiedyś tam pójdziecie, jeśli spełnicie wszystkie rytuały. On mówił, że możesz je znaleźć tu i teraz. Że prawdziwe życie zaczyna się w środku, w sercu. I że tam trzeba zajrzeć, żeby zobaczyć, kim naprawdę jesteś.
To była prawdziwa rewolucja, bo wtedy i dziś łatwiej jest kontrolować ludzi, którzy myślą, że Bóg jest gdzieś daleko i że potrzebują kogoś, kto im powie, jak do Niego dotrzeć. Jezus wszystko odwrócił. Powiedział, nie potrzebujesz nikogo pomiędzy tobą a Ojcem. Ty i On, to wystarczy. Ale wiesz co? To wciąż nie koniec tej historii. Bo Jezus nie tylko mówił, że mamy poznać prawdę, On pokazał, że prawda kosztuje. I to bardzo. Pokazał, że jeśli chcesz naprawdę żyć w prawdzie, świat będzie cię nienawidził. Powiedział, mnie prześladowali i was będą prześladować. To nie jest wygodne przesłanie, ale jest prawdziwe. I to prowadzi nas do kolejnego sekretu, który był ukrywany przez wieki. Jezus ostrzegał, że wielu przyjdzie w Jego imieniu, ale będą kłamać. Że będą udawać, że mówią Jego słowa, ale tak naprawdę będą prowadzić ludzi na manowce. Czy nie brzmi to jak proroctwo o świecie, w którym dzisiaj żyjemy? Świat jest pełen głosów, które mówią, co masz wierzyć, jak masz żyć, i często są to głosy, które mają własny interes w tym, żebyś nie odkrył prawdy sam. I tu wracamy do tego, dlaczego ta misja była tak groźna dla elit. Bo Jezus nie chciał, żebyś był tylko biernym uczestnikiem ceremonii. On chciał, żebyś był wolny. Żebyś sam szukał prawdy i sam rozpoznawał, co jest prawdą, a co kłamstwem. Ale to dopiero początek tego, co odkrywamy w Jego słowach. W drugiej części opowiem Ci, jak Jezus pokazał, że prawda nie jest teorią, jest drogą, którą trzeba przejść. I dlaczego do dziś świat boi się ludzi, którzy naprawdę nią idą. Na dole w opisie znajdziesz link, gdzie możesz mnie wesprzeć. Dzięki temu mogę codziennie przypominać wam te słowa, których tak bardzo brakuje w świecie pełnym kłamstwa. I pamiętaj, subskrybuj ten kanał, bo prawda Jezusa jest większa niż cokolwiek, co kiedykolwiek usłyszysz w religijnych murach. A tutaj każdego dnia będziemy wracać do tego, co On naprawdę powiedział. Jezus nie zatrzymał się na słowach. On sam pokazał, jak wygląda prawdziwa wolność. I właśnie to było najgroźniejsze. Nie tylko mówił, ale żył w taki sposób, że nikt nie mógł go złamać. Kiedy stanął przed władcami, którzy mogli zadecydować o jego życiu lub śmierci, nie ugiął się. Powiedział Piłatowi, że jego królestwo nie jest z tego świata. Powiedział, że przyszedł, aby dać świadectwo prawdzie i że każdy, kto jest z prawdy, słucha jego głosu. Zauważ, co się wtedy dzieje. Piłat pyta, cóż to jest prawda? I to pytanie wisi do dziś, bo prawda w tym świecie zawsze jest podważana, zawsze kwestionowana. A Jezus nie dał filozoficznej definicji. On pokazał, że prawda to coś, co trzeba przyjąć całym życiem. I tu dochodzimy do kolejnego ukrytego aspektu Jego misji. Jezus mówił, że droga do prawdy jest wąska, że niewielu nią idzie. Dlaczego? Bo to nie jest łatwa droga. Bo wymaga odwagi, by stanąć przeciwko kłamstwu, nawet jeśli całe otoczenie mówi ci, że masz siedzieć cicho.
I właśnie dlatego elity zawsze próbowały zatrzymać ludzi na etapie pustych rytuałów. Bo jeśli zatrzymasz człowieka na tym, że chodzi do świątyni raz w tygodniu, że odmawia modlitwy bez zastanowienia, on nie stanie się niebezpieczny. Ale jeśli zacznie żyć prawdą, jeśli zacznie mówić prawdę, jeśli zacznie widzieć przez iluzję, wtedy już nie można go kontrolować. Jezus mówił, że nie można stawiać światła pod korcem. Powiedział, że ci, którzy znają prawdę, mają świecić, nie ukrywać się. To też jest trudne, bo oznacza, że prawda zawsze będzie prowokować konflikt. Tam, gdzie jest ciemność, światło zawsze będzie przeszkadzać. Ale jest jeszcze coś, co ukrywano przez wieki. Jezus pokazał, że prawda jest powiązana z miłością. Nie z lękiem, nie z karą, nie z systemem nakazów, ale z prawdziwą miłością. To dlatego Jego przykazanie było tak proste: kochaj Boga i kochaj drugiego człowieka. Na tym opiera się wszystko. Zobacz, jak to zmienia perspektywę. Jeśli naprawdę kochasz, nie potrzebujesz setek zakazów i nakazów. Nie potrzebujesz kogoś, kto będzie stał nad tobą z batem. Robisz to, co dobre, bo kochasz. To jest wolność, której nikt nie może ci odebrać. Ale to nie koniec. Jezus mówił też o tym, że świat będzie próbował cię zatrzymać. Powiedział, że będą cię wyrzucać ze społeczności, że będą cię oczerniać, że będą cię prześladować i będą to robić w imię Boga. Zauważ, jak to brzmi. Jezus nie mówił, że prześladować będą tylko niewierzący. Mówił, że będą to robić ci, którzy myślą, że służą Bogu. I to jest najtrudniejsza prawda do przyjęcia, że największy opór często spotykasz nie na zewnątrz, ale tam, gdzie ludzie twierdzą, że reprezentują Boga. Widzisz teraz, dlaczego jego misja była tak groźna dla systemu? Bo burzyła iluzję bezpieczeństwa, burzyła iluzję posłuszeństwa, burzyła iluzję religii. I wciąż to robi. Ale tu jest dobra wiadomość. Jezus powiedział, że jeśli poznasz prawdę i pójdziesz za nią, nic nie będzie w stanie cię zniszczyć. Nawet śmierć nie ma nad tobą ostatniego słowa. Powiedział, że kto wierzy w Niego, ma życie wieczne i że nie umrze na wieki. To jest siła, której żaden system nie potrafi pokonać. I w tym tkwi sedno. Prawdziwa misja Jezusa to nie stworzenie religii, ale stworzenie wolnych ludzi. Ludzi, którzy nie boją się prawdy, nie boją się miłości, nie boją się żyć inaczej niż nakazuje im świat. Dziś, dwa tysiące lat później, wciąż próbują tę misję zakopać. Wciąż próbują przykryć ją warstwą doktryn, tradycji, polityki i strachu. Ale jeśli słuchasz tych słów teraz, to znaczy, że w tobie jest pragnienie prawdy. Że chcesz czegoś więcej niż tylko pustych form. I to jest moment, w którym musisz zdecydować, co z tym zrobisz. Czy wrócisz do wygodnej iluzji, czy pójdziesz w stronę prawdy, nawet jeśli będzie cię to kosztować. Bo Jezus nigdy nie obiecywał, że będzie łatwo. Obiecał jednak coś większego, że jeśli pójdziesz za Nim, będziesz wolny.
A prawdziwa wolność jest warta wszystkiego. Na dole w opisie możesz mnie wesprzeć. Dzięki temu mogę nadal przypominać światu o tym, co naprawdę powiedział Jezus. Subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz codziennie słuchać prawdy, której świat się boi. Bo Jego słowa wciąż żyją i wciąż wywracają wszystko do góry nogami.